Dobra, witam tutaj na moim kanale wszystkich. Mamy, prawda, 21 lutego, ale zobaczcie, już mrozy puściły i wiosna się całkiem zrobiła, piękna pogoda. No i co, i z tego, że ten tydzień zapowiada się naprawdę piękny, to robię na myjce, umyłem samochód po tej soli, ja już nie nagrywam tak na tego YouTube'a, <laughs> żeby systematycznie jak poprzedniego roku. Dlatego to wygląda to tak, jak wygląda. No w każdym bądź razie samochód był cały w soli po tej zimie. No i co, umyłem go, w miarę ładnie wygląda. No a co dzisiaj w ramach takiego filmiku zrobimy odpalenie <clears throat> motorka po zimie, odpalenie motocykla po zimie. A to dlatego, że od momentu, jak mam ten motocykl, czyli 2,5 roku, jeszcze nie nagrywałem filmiku z pierwszego odpalenia po zimie. W związku z tym nagram taki filmik i tutaj sobie wezmę akumulator, który mam, którego oczywiście naładowałem. To mam i to będzie potrzebne. Na pewno będzie nam potrzebny akumulator. Dlatego o, ten statyw się przestawiam, dlatego że tu nie ma kopki tak jak w skuterze, więc na kopkę odpalenie jest niemożliwe. Więc jest tylko na akumulator i będziemy kręcić. No i tutaj mam rzeczy potrzebne, które będą potrzebne do odpalenia i do zamontowania akumulatora. I mam tutaj tak kluczyk nasadowy dziesiątka. Może być płaskołódkowy, ale tu jest mało miejsca, bo tu tam bak i ciężko byłoby mi już tym wajchą od kluczyka, od klucza o bak, a tak to sobie wezmę po prostu i odkręcę tak jak śrubokrętem. Śrubokręt, żeby klemy przykręcić, bo tu jest na śrubokręt. No i co, i kluczyk do stacyjki, nie? To kluczyk do stacyjki sobie mogę wsadzić. Nie będzie nikomu przeszkadzał. I co, założę kamerkę i bierzemy się do roboty. Ustawię kamerkę jeszcze. Okej, tak. I tak. I dobra, i teraz tak, tu mamy ten plastik się trzyma na trzech zatrzaskach. Jeden jest tu z tyłu, drugi dwa z przodu. Ściągamy. I teraz tu jest Tutaj będzie trzeba wziąć i odkręcić tą śrubę i do tego się przyda właśnie ten kluczyk nasadowy dziesiątka, bo płaskooczkowym bym miał ciężko tutaj manewrować, zwłaszcza że tu jest ta cofka zapłonowa. No i ten kabel, który naprawdę utrudnia, jeśli musicie mi uwierzyć. Jest tu naprawdę mega, mega mało miejsca. No dobra, gdy to jest otworzone, to mam taką szufladkę. Do tej szufladki po prostu wkładam akumulator. Czerwony plus, czarny minus, czarny jest tutaj, więc w związku z tym zakładam. Tutaj mogę to odpowietrzenie od razu założyć i mogę wpiąć, po prostu wziąć i założyć tutaj to. Teraz zakręcić. Mógłbym robić cięcie na kamerze, ale po prostu chcę wam pokazać to od początku, od A do Z, jak to wygląda, gdyż ta śruba, tak jak w tym przypadku, nie zawsze chce chwytać. Trzeba tutaj troszkę się namęczyć, żeby cokolwiek z tego było. O ja pierdolę. O. Wydaje się, że to jest, wydaje się to proste, a w praktyce to potrafi być naprawdę dość mocno upierdliwe. Jutro idę oczywiście, jutro poniedziałek, tym razem zaczynam pierwszymi zmianami, więc jutro idę na 7 do roboty. Oczywiście będę się zastanawiać, czy będę jeździł moplikiem, w związku z tym, ale wierzcie mi, rano jest, potrafi być ujemna temperatura jeszcze, jest na tyle zimno, jest ostatni tydzień lutego, także póki co będę jeździł samochodem, a moplikiem po prostu po południu, jak ma być pogoda, więc w związku z tym się przejadę na mopliku. No i tak to będzie wyglądać. Przykręcam teraz klemę plusową, dodatnią. To muszę uważać, bo tutaj mi zginęła oryginalna nakrętka. Zrobiłem taką inną i ona czasami mi ucieka i mam problem z założeniem akumulatora, ale tym razem się udało bez problemu. Teraz odkręcam klemę, raczej tę nakrętkę od biegu na ujemnego i będę montował I będę montował klemę ujemną, czyli tak zwany minus. Pyk. I skręcamy. Widzicie? Mówiłem, że tu będzie problem. I już się pojawił problem. Dlatego, że nakrętka nie chciała chwycić. Jeszcze raz muszę to zrobić. Jest to dosyć, dosyć kłopotliwe. Proszę specjalnie wam chcę nagrać film taki, żebyście nie myśleli, że to jest tak hop siup, jakby się to mogło wydawać, tylko że naprawdę to potrafi być czasem upierdliwe. Najprostsza rzecz potrafi być najbardziej upierdliwa. Dobra, to sobie mogę odłożyć. No i po zamontowaniu sobie plastik mogę zamknąć. Jeden zatrzask, drugi zatrzask, trzeci zatrzask. I teraz tak, ciągnę kamerkę. I mam tutaj taką rzecz, że tu mam kranik paliwa. Muszę jest w tej chwili zakręcony. W tej chwili odkręcam i jest na full, ale jak dojdzie paliwa tam do końca i jest takie coś jak rezerwa, to trzeba ten kranik zamknąć i przesunąć w górę i wtedy jest to można tam te 20 km na rezerwie przejechać. I trzeba pamiętać, żeby zatankować, żeby motor nam na drodze nie zgasł. Ja teraz daję full i włączam zapłon. Zobaczymy, czy się kontrolki zapalą. Zapaliła się kontrolka, no i co? I musimy pamiętać, że ze zbiornika, a to jest gaźnika przez okres zimowy, czyli no 3 miesiące, prawie 3 miesiące nie był palony. Będę musiał wziąć po prostu i będzie się musiał napełnić gaźnik paliwem. W związku z tym nie zapalę od razu. Bo oczywiście muszę wyciągnąć sanie i muszę pamiętać o tym, że mogę mieć problem z zalanymi świecami. No ale co? Tak i próbujemy palić. Zapalił bardzo ładnie, ale jest zimny silnik. W związku z tym w każdej chwili może zgasnąć. Trzeba uważać, bardzo uważać. Ale bardzo ładnie zapalił, nie spodziewałem się, że tak zapali.
Niech sobie popracuje. No a co, ja się będę w tym filmiku z wami żegnał. O, i właśnie zgasł. Ja się w tym filmiku będę z wami żegnał. Chciałem wam po prostu pokazać, jak odpala mój motocykl po zimie. No i co, jak ja tu jeszcze dopompowałem koła. Jak widzicie, jest teraz na klocku, dlatego że postawiłem na zimę motor na klocku, żeby oba koła były w powietrzu, żeby się opony nie odniekształcały. No i to by było na tyle. Z wami się będę żegnał. Niebawem będą filmiki z jazdy. Pozdrawiam i hej.